Witam Cię widzu bardzo serdecznie, z tej strony Jupiter, a to kolejny odcinek z Margonem. E, no i zaczniemy sobie ten odcinek biciem kotka, zobaczymy co nam wypadnie, a z kotka wypadnie nam oby coś ładnego. E, to będzie, będzie milutko, może nawet jakiś notyfikator. Ilu nas tutaj jest? Siedmiu. Siedmiu, całkiem okej, jest jakiś tanc. Ej, nie ma żadnego tanca, to jest spoko. To jest spoko informacja, jest pal, także no można łapać mieczyki. E, fajnie by było, jakby się jakiś jeden chociaż e, złapało mieczyk, naprawdę byłoby bardzo miło, no niestety nie tym razem. E, ale zostaniemy sobie tu jeszcze przez chwileczkę, ponieważ ulepszymy sobie ciut zbrojkę. E, ulepszymy sobie troszkę tutaj unikatów, e, naznosiłem na tą postać, siup, e, i będziemy sobie to tutaj tak ładnie ulepszać wszystkimi brońkami. Tu jeszcze jakiś pierścień się zawieruszył, no i kilka heroicznych zbrojek również tu wpadło, prawie cały jeden paseczek zapełniony, także to cieszy. Lognijmy sobie teraz po E dwójkach, no i na tych dwójeczkach między innymi właśnie byczek, ogr, tam też coś niecoś lota, tutaj akurat no brak zbrojki w tym momencie, ale chyba na byczku, tak jak jestem, czekajcie, wiecie, tak, na byczku chyba tutaj powinienem mieć troszkę tych dziadów. O, tu jeszcze jakiś hero hełmik, tutaj dwa zwyklaki, co tutaj mamy, jakiś unikat, kilka heroików, także tak. No i przechodzimy sobie tutaj na moją wojowniczkę trzysta, konkretnie to trzysta dwadzieścia cztery. E, Tutaj sobie bijemy secika, niestety z secika tylko zwyklak. No stoję tu po buty, widzicie, no ekwipunek no nie zachwyca. Tu jakaś herozbrojka jest, więc no okej. Okay. No i jakimiś tam zwyklakami sobie również ulepszam tutaj, to mogę się wam pochwalić, hełmik Stanro już jest praktycznie połowa. E, Wpakujmy sobie te co, co tańsze zwyklaki, no i oczywiście hełmy e, to priorytetowo lecą. No i tak sobie tu stoję na tym secie, pakuję te pierścienie i czapki, no bo głównie to tutaj wrzucam. No i jeszcze te naszyjniki czasami, ale to rzadko, raczej poniżej dwustu pięćdziesięciu k itemki pakuję do środka. No i oczywiście tutaj jeszcze unikaty z seta również wrzucam, no bo jakby no bez sensu jest mi to przerzucać między postaciami i mieć te tam, nie wiem, pięćset punktów z tego, tak jak mogę sobie tutaj ten hełmik również ulepszać, bo jest to postać, którą również będę chciał fajnie zrobić, fajnie wymaksować tutaj ten ekwipunek, żeby to miało ręce i nogi. Przejdźmy sobie teraz na mojego dwa siedem jeden, który, powiem wam widzowie, gdyby nie legbony, to naprawdę wyglądałby już całkiem w porządku. Jak widzicie, mamy tutaj no przerzucony ten pierek z dwa dwa siedem K O, klątwę zbrojkę, tu krytyczną buty, O R-kę łapki i O R-kę czapkę. Tak się prezentuje ten łowca. Tutaj mamy też herko jakiś i unikat, ale to nie jest zbyt wiele. I przejdźmy teraz z powrotem na mojego trzysta dwudziestego piątego.
E, I podjąłem decyzję, że w tym odcinku no wywalimy sobie dość sporo tych unikatów e, z tych pokojów, bo to jakby no mija się z celem, tak latanie później po te unikaty, a fajnie by było tą zbrojkę jako tako w miarę prędko ulepszyć, e, więc chodźmy sobie do Tornek. E, I ten hełmik sobie zaraz schowam do depo, bo akurat co jak co, ale hero hełmik to przyda się troszkę później. No drodzy widzowie, podjąłem również taką, można powiedzieć, małą decyzję odnośnie tego, że e, no po pierwsze, że tych unikatów większość wpakuję, e, jednakże no będę starał się głównie pakować bronie, jakieś tarcze, y, łuki, różdżki, orby i tego typu rzeczy. Raczej te hełmy, jakieś hełmy właśnie, buty, naszyjniki, pierścienie będę się głównie starał zostawiać, aczkolwiek no teraz to wrzucamy po prostu wszystko. E, tu jeszcze dwa unikaty, ok. No i mamy teraz sto dziesięć tysięcy, no i mamy tutaj troszkę heroików, które no postanowiłem e, sumarycznie również e, wrzucić w tą ulepszarkę. No i tu mamy plus trzydzieści dwa tysiące, no i tu jeszcze trzy takie herka na wyższe trochę poziomy, plus prawie czternaście tysięcy, no już ponad jeden paseczek zapełniony. E, także wiecie co, ja sobie, o tutaj to wrzucę. E, no taką podjąłem decyzję, tak? No może błędną, może nie, ale prawda jest taka, że im szybciej to ulepszę, tym po prostu lepiej dla mnie. Dobrze widzowie, jesteśmy w kolejnym pokoju. No i to, co w poprzednim odcinku mówiłem, że chyba jestem ślepy, no to rzeczywiście tak jest. Tu mamy jedną zbroję, tu drugą, tu trzecią, tu jeszcze podniosłem dwie. E, postanowiłem, że no jak to, co mi się podniesie, to po prostu będę wrzucał, tak? Głównie będę starał się bronie, jakieś tarcze pomocnicze, ale nie będę jakoś bardzo wybrzydzał. E, nie będę bardzo jakoś wybrzydzał tutaj, w sensie, no jak mi się podniesie już jakiś unikat, no to, to trudno, nie będę teraz go chodził i rzucał gdzieś nie wiadomo gdzie. E, także no wpakujmy sobie tutaj tych itemków jak najwięcej. Sporo mam tutaj z eventu jakichś unikatów, na przykład tych łuków mam mnóstwo, no milion. On nie jest zły swoją drogą, jak na unikat powiedzmy do expa jest moim zdaniem gituwa. E, tutaj też jakiś unikatowy łuk na tanca się pojawił, tu jeszcze na tropa jakiś, e, ale no jakby no... No nie oszukujmy się, to się nie przyda. Dobra, tutaj unikaty, ziób, a jeszcze tu nie unikat, ziób, ok. No i tu kilka heroików również, jakieś tarcze pomocnicze, jedna broń dystansowa. Prawie dwa paseczki. No i będziemy sobie podnosić dalej. Tutaj tą broń sobie jedną sztukę zostawię, bo jakby, no nie wiem, czy mam takich więcej, a jakby jest to o tyle spoko. Tu jeszcze są dwie zbrojki nawet, boż. To jakieś unikatowe tarcze na palka, tu więcej łuków, więcej łuków, tu mieczyk od ognia na pala. Wiecie co, ja sobie go, ten mieczek akurat zostawię, bo nigdy nic nie wiadomo. E, tu jakiś łuk na łowcę od głębokiej rany to iks de. E, tutaj tak.
E, tutaj są dwie maski, ziup, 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 ziup. Okej, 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 tu torb, to, e, to i to. Tutaj to, tutaj to. Okej, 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 coś jeszcze tutaj jest chyba pod tym, pod tą, aha, okej, dwa neutralne takie dziadostwa. Jeszcze tu jest orbik. E, także no, no troszkę, wiecie, to, to może nie jest jakoś bardzo dużo, co dadzą mi te unikaty, ale kurde, no zobaczcie, tu mamy, proszę, ile? Plus cztery tysiące, tak? No i ja takich rundek plus cztery tysiące zrobię, nie wiem, piętnaście, dwadzieścia. No to już wtedy jest troszkę tego, prawda? Tu jeszcze zbrojki, to jeszcze więcej ze zbrojek przecież jest. No już mamy dwieście dziewięć tysięcy na sześćset dwadzieścia cztery, także o, tu jeszcze, jeszcze jakaś tarcza. Czy stąd wszystkie wziąłem? Bronie jakieś? Bronie, tarcze? Chyba tak. O nie, to czekajcie, bo co to było? Co to było? Tarcza, no właśnie. Tarcza, a i tu jeszcze broń pomocnicza z tego, z Dendroculusa. Także też useless. E, chodźmy sobie dalej do pokoju. Tu mamy unikaty znowu, ok. Tu już widzę tarczkę. E, tu widzę buty postakowane, tu postakowane, tutaj sobie to weźmy. Tu weźmy, tu weźmy, tu weźmy. Nie wiem, co to jest pod tym. Aha, okej, dobra, to już sobie wyrzućmy. Okej. To weźmy. To weźmy. Tu jest, widzicie, kolejna zbrojka, czyli no jednak Jupiter ślepy. Jednak Jupiter ślepy, a tu pod tym co jest, a rękawice takie. Dziwna grafika się zrobiła, to jest pierek, to nie. To też jest pierek, to też nie wiem, czemu to podniosłem. Przyłbica, okej, stąd już chyba wszystko. Coś takie, a jeszcze no tutaj ta tarcza. Okej, mocna ochrona, dobra. Dobra, dobra. Ziup i kolejne punkty. Także troszkę tych punktów będzie i wiecie co, widzowie, zrobimy tak. Ja nie będę robił poszczególnych odcinków z ulepszania, że co, nie wiem, co czwarty odcinek to będzie ulepszanie i wrzucanie, nie wiem, trzystu unikatów, bo to jest bez sensu. Tylko ja po prostu zrobię wam to w jakimś fajnym takim, nie wiem, ala mix, jakby w, w jakichś tam odcinkach albo w odcinku, w którym będę już ulepszał coś na przykład na pełen level, czyli na plus trzy już będę wbijał coś, tak? No to wtedy dostaniecie w jakimś przyspieszeniu fajnym, na przykład ile tam wbijałem tych wszystkich punkcików i tak dalej, jakimi itemkami, wszystko to będę zbierał po kolei, jakby nie martwcie się o to, wszystko będzie uwiecznione. Yy, tylko no jakby chciałbym zminimalizować takie zapychanie tych odcinków, nie? Jakby jasne, jak coś mi tam powpada w trakcie odcinka, no to kurde, czemu by nie? Czemu by nie, nie skorzystać? Na przykład tak jak będziemy w depo i akurat będę miał tam dwadzieścia herozbrojek, no to sobie wpakujemy przy okazji te dwadzieścia herozbrojek. Yy, tak przykładowo mówię, tak? No ale wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję. I dobra, lecimy jeszcze. Jeszcze w tym odcineczku sobie to wszystko właśnie to, co już zaplanowałem, to sobie powrzucamy, tak? Te wszystkie unikaty, żebyście widzieli, żebyście mieli naocznie.
Ale mówię, od następnego odcinka lecimy już jakby na luzie. Jak widzicie, w dolnym rogu znalazłem jeszcze gdzieś tam po pokojach heroiczną zbrojkę. Tutaj z Moni. Tutaj jeszcze kilka heroików, między innymi też zbrojkę, także no coś tam tych punktów teraz tu ładniej wpadnie, dwadzieścia pięć tysięcy. E, no i tu jest jeszcze sporo tego dziadostwa, które muszę sobie popodnosić, także no ja muszę sobie to pos-, pos-, posprawdzać, co jest co, e, żeby, no mówię, no nie, nie wziąć, nie wywalić czegoś, co, e, mi się sumarycznie później przyda, tak? No tak jak powiedziałem, no raczej, e, palimy bronie i jakieś tarcze i zbrojki, a resztę staramy się zostawić, nie? I kolejna porcja dwójeczek, bijemy sobie tu z mumisiem secika, cyk, okej. Teraz chodźmy na Jotla, później standardowo byczek i ogr. E, no i jak widzicie, jak widzieliście w sumie, jak widzieliście i zaraz znowu zobaczycie, o trochę tutaj się itemków pozwracało z aukcji, spoko, spoko. W sensie to są itemki, to są unikaty, które ja wystawiałem na tej postaci, bo swoją trzysetką wystawiałem Hera, dwieście siedemdziesiątym pierwszym wystawiałem unikaty na aukcję, żeby nie trzymać tego już więcej po pokojach, bo, bo tego naprawdę się zbierało dużo, naprawdę dużo. E, więc no, tym bardziej w depozycie już też zasyfione było strasznie. Ale jak widzicie, tutaj mamy, o proszę, heroiczek, jaki ładniutki. Mamy sto osiemdziesiąty dziewiąty, brakuje no dwudziestu sześciu milionów dwustu siedemnastu tysięcy do levela. E, no i jutro rano sobie odbiorę wyczerpanie i ten sto dziewięćdziesiąty już sobie na spokojnie dobiję. Tak to będzie wyglądało, taki jest, można powiedzieć, plan. Chyba można tak to określić jako plan. Yy, także dobra, przechodzimy sobie jeszcze na tą trzysetkę moją i tutaj sobie wbijemy, e, jeszcze te unikaty i kilka herek, które wziąłem. E, tak jest, dobra, rzemiosło, ulepszanie. E, myślałem ogólnie, czy by tej zbrojki nie przerzucić sobie na wojownika, tej legendarnej, no. E, i czy by nie polatać tym wojownikiem gdzieś właśnie po katakumbach, e, gdzie tych zbrojek lota sporo i nie poulepszać po prostu tymi zwyklakami, <clears throat> bo wydaje mi się, że troszkę by to dało. Jeszcze tutaj dwa herka właśnie dorzucimy i ten unikat. dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy. Ej, całkiem spoko, bo zbliżyliśmy się prawie do dwóch i pół, e, paseczka, także no jest to całkiem git. W ogóle sprzedał mi się jeden z tych heroików, e, bo na aukcji również wystawiam heroiki, które mają po prostu mi spaść z tej aukcji i zatrzymać się gdzieś tam na poczcie, nie? E, no, to sprzedał mi się za pięćdziesiąt pięć milionów, także stonks. No i jeszcze w tym odcineczku sobie zrobimy tak fajnie, skoro już się pobawiliśmy trochę z tą zbrojką, no na plus dwa, bo na plus dwa, ale jest spoko. Yy, pochwalę się wam. <laughs> Zlatałem kolejny kryształ z Arteniusa. Wczoraj w nocy, można powiedzieć, z wczoraj na dzisiaj, bo dzisiaj mamy dwudziesty dziewiąty, jak nagrywam ten odcinek. Nie wiem, kiedy wam się ukaże, ale prawdopodobnie E, jakoś, nie wiem, pewnie za dwa albo trzy dni, albo jutro, albo no prawdopodobnie jutro. I jakoś pojutrze zobaczycie odcinek z wbijania trzysetnego na tym moim wojowniku, w sumie wojowniczce. Śmiesznie, bo spadł mi kolejny kryształ z Arteniusa, także no pofarciło się. Ale dobrze, <laughs> teraz przejdźmy sobie tutaj do otwierania skrzyneczek. Zaczynamy od skrzynki stepka, cyk. Hero, hero, ładnie. O, prawie ziemniaka nam zjadło. Kolejny hero. I unikat. Ej, co? Kurde, cztery skrzynki, trzy hera i uni. Nice, dobra. Lecimy teraz skrzynki z dema. Hero, zwyklak. Unikat. Unikat, już mamy duplikat, spoko. Zwyklak. Unikat. Zwyklak. Może tak sobie otwórzmy. E, zwyklaczek, okej, tu unikat. E, zwyklak, zwyklak. Unikat, heroik, unikat, unikat i unikat. Sporo tych duplikatów tutaj nam w ogóle pospadało, jeśli chodzi o te unikaty z Demonisa, bo tutaj jest, no to no naprawdę jest tego dość sporo. E, zaraz sobie oczywiście pójdziemy wszystko to powymieniać, te kopytka, nie kopytka, ogonki i inne pierdołki. E, to sobie zobaczymy, czy też mogę wymienić. I kolejna porcja dwójeczek, cyk, mamy tutaj, o proszę, unikat, secika, bardzo to lubimy oczywiście. Unikaty i heroiki, no i oczywiście legendy, legendy to uwielbiamy. Legówy to my kochamy, a nie lubimy, czy tam e, inne określenia. No legówy to my bardzo, bardzo, bardzo doceniamy, jak spadają ze dwójek. E, no i co, stoję sobie tutaj na tych dwójeczkach, tego jotla biję, tego byka nieszczęsnego. Teraz trochę tego również e, Furionka trochę sobie biłem. E, aktualnie no zszedłem trzysetką, żeby no, no zrobić wam odcineczek. Więc zszedłem z tą trzysetką ze dwójki, ale tak to no właśnie mówię, no Furionka też sobie troszkę klepię. E, no bo śmiesznie by było, jakby mi z Furiona również kryształek wypadł, bo jest to oczywiście prawdopodobne, jasne, że tak. Ale myślę, że zaraz i tak wrócę na Arteniusa, bo dalej trwa mini-event. E, I coś czuję, że to nie był ostatni kryształ, który spadł, więc e, no ja jestem tutaj dobrej myśli, dużej nadziei. E, przechodzimy sobie z powrotem na trzysetkę i wydaje mi się, że jeszcze jakiś kryształek nam spadnie klanowo. Czy to będę ja przy tym kryształku, czy nie, no to myślę, że i tak będzie całkiem, całkiem spoko. Dobra, wygląda to tak, że mamy e, heroiczną skrzynkę stepka i mamy unikatową skrzynkę stepka. I od nich sobie zaczniemy, zobaczymy, co nam tu wypadnie. Cyk, najpierw unikatowa, siup, otwórz, unikat jakiś i hero. E, no to hero mamy już takie dwa w depozycie, więc będziemy mogli sobie otworzyć kolejną skrzynkę. Ale to myślę, że na spokojnie tutaj otworzymy, e, zrobimy sobie skrzyneczki teraz z Demonisa.
Wziąłem większość tych duplikatów, które po prostu tutaj posiadam. To jest ciekawe, bo tych unikatów tutaj e, jako duplikatów miałem naprawdę sporo. E, więc tak to wygląda. Jedna heroiczna, cztery unikatowe i trzy zwykłe. Zaczniemy od zwykłych. Tutaj mamy kopytko, dalej jest druga zwykła, mamy ogonek i trzecia zwykła, mamy główkę. Główka nam się zestakowała, to jest, nie, jakaś łuska, nie główka, ale wygląda jak taka trochę główka. Halo? Proszę, gro, proszę tak nie robić. Gro, proszę tak nie robić. Okej. Utworzymy sobie, cyk, otworzymy, no i mamy ogonek, także mamy kolejny duplikat. No pozbędziemy się po prostu tych wszystkich zwyklaczków i zobaczymy. No niestety nie oddało. Żaden zwyklaczek już nie jest duplikatem z tych, które tu posiadamy, więc tak to wygląda. Mamy tu jeszcze dwa unikaty wzięte. Cyk, pierwszy, drugi kuferek, trzeci kuferek i czwarty kuferek. Lipnie, naprawdę lipnie. Jeden tylko duplikat z tego nam wyjdzie. Zobaczmy, co tutaj z tej unikatowej skrzyneczki będzie. Hyc, e, kolec, a konkretnie szpikulec, więc nic ciekawego. Otwieramy kolejną. E, no i znowu duplikat, nie fajnie. No i heroiczna skrzynka, z której mamy kły heroiczne, które również nam niestety nic nie dadzą, więc otwierając te dwanaście skrzynek na początku z Demonisa, w żaden sposób nie przybliżyliśmy się do tego, żeby stworzyć ten strój. A przypomnę, brakuje nam tylko jednej legendy. Szyk, szybka akcja, kontentu, reanimacja. Jeszcze robimy trzy skrzynki, jedną z heroiczną z Demonisa, jedną heroiczną z tepka i jedną unikatową z tepka. Zobaczymy, co nam odda. Pierwsza unikatowa, cyk, unikat, który chyba mamy razy dwa. No i tutaj sierść oddało i tu oddało nam oko. Oko chyba mamy razy dwa w depozycie. Kurde, powiem wam, że no, żenada. Wymienia ciągle na jakieś pierdółki, które albo już mamy, albo, no, albo które już mamy, tak? Trochę szkoda. No i żadnej legendy. Dalej. No i czym prędzej lecimy tutaj do rumki. Odpalamy sobie dwie skrzynki znowu heroiczne. Z dema i stepka. Zaczniemy tym razem tej z dema i mamy udziec, którego już nie mamy duplikatu, i mamy tutaj Azulmaja, czyli również bez duplikatu. No niestety, niestety, niestety tym razem się nie udało nic ciekawego trafić, tak jak przy poprzednim openingu, którego, którego nie widzieliście, bo, bo oczywiście musiało się coś zwalić z nagraniem. Wtedy już zaczęły mi się pojawiać problemy z dźwiękiem w odcinkach i tak dalej. Znaczy w sumarycznej obróbce dźwięku, tak? I w ogóle odcinka, to wtedy zaczęły się pojawiać te takie pierwsze, większe problemy, no to wtedy właśnie jedna legenda spadła z tych skrzynek z Demonisa, która, no nie powiem, no przybliżyła nas o taki spory krok, tak? I już myślałem, że jesteśmy praktycznie, praktycznie tylko, tylko trochę się przechylić i zaraz będziemy przy mecie, ale tu jak widać, no niestety jednak jeszcze naprawdę sporo brakuje.
Także tak to wygląda. No jak zrobimy sobie ten strój z Demonisa, no to naprawdę będzie to fajny, fajny krok, bo, no bo to będzie mój pierwszy strój z Demonisa, jaki zrobimy. Jaki w ogóle zrobię, jeśli chodzi o stroje, e, stroje, stroje z Herosów. Na Nexosie, no niestety tak wyszło, że no brakuje mi też jednej legendy do stroju z Persa. E, no cóż, niestety tam moja gierka już, że tak powiem, troszkę, troszkę się skończyła. Zobaczymy, może, może przyszłość przyniesie coś ciekawego i, i tam również uda się stworzyć ten strój. Zobaczymy, kto wie. No ja nie wiem, więc, więc ciężko mi powiedzieć. Dobra, widzowie, zdjąłem sobie troszkę śmieci. O, ale herko idealnie by się przydało teraz jeszcze na mojego łowcę, żeby coś tam jeszcze poddymić z tą ulepszarą. Ale no niestety mamy tylko kilka unikatów, które sobie szybko ściągnąłem, żeby temu mojemu łowcy coś tam jeszcze wrzucić. Ewentualnie tym wojkiem moim tutaj podlecimy na szybkości gdzieś i po tym ogrze, w sensie ziób. Zobaczmy. W ogóle zobaczmy, tutaj jest szybki resp braciszka, którego swoją drogą chyba nie ma, nie ma na logu, więc może gdzieś by tu stał, może się nawet za nim przebiegniemy. A jeśli nie za nim, to pewnie za czarującą Atalią, która gdzieś ma resp. No i stąd mamy no na pewno różdżkę, dwie dwuręczne, dwie zbrojki i jakąś unikatową broń jeszcze. Czapkę oczywiście sobie zostawimy, więc no to by, to by mogło coś dać. O, taki zestawik. Myślę, że coś by to dało. Coś nie, coś by dało, kurde. Dobra, to sobie to przerzućmy na szybciutko. E, kamyk jest dostępny na ogra, więc jakby no nie, nie martwię się o nic. Tym bardziej, że no mówię, pójdziemy sobie poszukać Atalii. Why not? Także odpalamy sobie naszą zbrojkę piękną i ulepszamy ją najpierw tymi unikatami cudownymi, których kilka się, to tak jak powiedziałem, już zebrało. Ok. Plus cztery tysiące dwieście, spoko. Zobaczymy, ile z tej serii nam tu wpłynie. Ziup. czterysta, plus jeszcze tu pięćset. No i tu mamy pięć heroiczków ładnych, osiemnaście tysięcy trzysta, no i trzysta trzy tysiące. Można powiedzieć, że praktycznie do połówki żeśmy, e, jeśli chodzi o ulepszenie, do plus trzy dobili. Praktycznie, no, jak na moje, jak na moje jest naprawdę, naprawdę spoko. Kto tutaj stoi? Jakiś szakal. Dobra, także będzie e, wy, wyciapanko. Weźmy sobie, o, na przykład to. E, I polecimy sobie, widzowie moi drodzy, poszukać tej Atalki. Dobra widzowie, mamy czarującą Atalię, którą, tak jak mówiłem, e, postaram się znaleźć, no i znalazłem, na szczęście. Co prawda <laughs> niewiele tych respów zostało, ale jest. E, bijemy ją sobie, dajemy F i mamy unikatowe bomboszki, także bardzo słaby locik, no ale cóż, <laughs> czego mogliśmy się spodziewać po tej małpie. E, wiecie co, ja się jeszcze przebiegnę na szybko po respach braciszka, z nadzieją, że gdzieś może w klasztorze na nas po prostu czeka, e, że nie będzie trzeba wcale go jakoś bardzo szukać. Mam taką ogromną nadzieję. E, no i jeszcze przeloguję się zaraz po dwójkach, bo wszystkie zniknęły mi z minutnika. No i z tego co widzę, to kurczę, no po prostu wszystkie, wszystkie na nas czekają, żeby je pozbijać i zlotać coś kolorowego. Jeszcze przed znalezieniem braciszka tutaj Redeye znalazł Wiwiankę, którą sobie bijemy we dwójkę. Na to wychodzi. No. Zobaczymy, co nam wypadnie z panny Wiwianny. Unikat i skrzynka. Napiszemy dzięki. Dzięki. I logniemy się szybko po dwójkach. No braciszka jeszcze nie znalazłem. Zobaczymy, może uda się to zaraz zrobić. Nie wiem. Zbijmy sobie dwa. Tu ziób. Teraz tutaj na jotla. No i później jeszcze szybko na byka. Skoczymy. Mm, ziób. Tu jakieś unikatowe strzałki. Useless. No i teraz jeszcze na byczka. No. I zobaczymy, co tutaj nam wpadnie. Co ja tu... A, dobra, już wiem. To sobie kulki wysłałem. No, także ja lecę jeszcze za tym braciszkiem, bo zostało mi troszkę respów. Co prawda niewiele, ale jednak warto sprawdzić do końca, bo może rzeczywiście gdzieś ten braciszek nam e, stoi. Jezioro Ważek. No i cóż. Lecimy, lecimy. No daleko to ja nie zaleciałem, widzowie, no kurde, aż musiałem tu szybko wznowić nagrywanie, bo to jest śmiech na sali. No daleko to ja nie zaleciałem. Eee, no, idzie Redeye, napiszemy, że dół. Mm, dół. Także poczekamy chwilkę, jak przyjdzie. Fajnie. On na mojego heroska, ja przed chwilą na jego, także superancko. Dobra widzowie, e, klepiemy sobie czapkę, <clears throat> jak zwykle, z nadzieją, że może tym razem nam odda. I tym pozytywnym akcentem będziemy sobie kończyli odcinek. Mamy zbroję na tanca i tepka. Proszę, daj mi tę zbrojkę, bo bardzo bym chciał nią sobie ulepszyć swoją zbrojkę. Dziękuję bardzo. Przyda się jak cholera, także e, wracamy sobie na ogra, bo nic innego nam nie pozostało do zrobienia. E, zbijamy go sobie, dostajemy tylko jakieś zwykłe strzałki.
E, No i cóż widzowie, ja wam dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że taki odcineczek luźny, bo luźny, ale dość sporo robiliśmy, bo i ulepszanie zbroi, i te skrzyneczki z dema i stepka, e, i kilku herosków się pojawiło, jakieś przeloty po dwójkach. Napiszcie, czy takie odcineczki wam odpowiadają ze wszystkiego w sumie. E, No i co? Trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce w następnym odcinku. Cześć!